Multivan sto dwadzieścia. Jedziemy w trybie sport. No przy tych stu dwudziestu, stu dwudziestu pięciu jest dość w miarę komfortowo, w miarę cicho i przyjemnie, ale już przy tych stu czterdziestu troszkę męczy. Teraz mamy sto trzydzieści. Bardzo głośno słychać ten silnik. Mamy sto czterdzieści, no i jedziemy sobie sto czterdzieści. No to przy stu czterdziestu ten wiatr już jest taki dość mocno słyszalny. Teraz w trybie sport zwolnimy sobie do stówki. Mamy stówkę i gaz w podłogę. I zobaczymy, jak się zbierze do stu czterdziestu. No nawet poszedł dość przyjemnie. Jeszcze czuć, że zapas mocy ma, ale jeździmy zgodnie z przepisami, no to wiadomo. Także no od stówki do stu czterdziestu, nawet do stu sześćdziesięciu bez problemów. Jeżeli byłaby jakaś sytuacja awaryjna, da się wyprzedzić. Prowadzi się po tej autostradzie przy tych stu czterdziestu zupełnie spokojnie. Kierownicę mogę puścić. No, gdzieś tam go lekko ściąga, ale być może to kwestia ciśnienia w oponach. Natomiast spokojnie kierownicę sobie puszczam. Mogę mu lekko poruszać, nie ma żadnych lagów. Także jeżeli tutaj chodzi o prowadzenie, to jest spoko.